Witam w Manga Update listopadowym, bardzo krótkim. Przeczytam tylko 3 tomy, także nie ma się czym chwalić. Tomem pierwszym jest w twardej oprawie Wielki Strażnik Biblioteki. Bardzo, ale to bardzo, nie wiem, nie potrafiłam się jakoś tak zmusić do przeczytania tej mangi, aż w końcu uznałam, dzisiaj jest ten dzień. No i przeczytałam to i jest bardzo okej. Myślę, że mam też drugi tom, myślę, że kupię też trzeci, bo wyszło tylko tyle na razie. Kreska jest prześliczna. Także, no, historia jest bardzo ciekawa. I to jest tak jakby dopiero prolog do historii głównej. Tak ja to odebrałam, bo no mamy przeskok czasowy, no dosłownie na samym końcu historii. Może to jest duży spoiler, ale nie wiem. Po prostu jest przeskok czasowy i dopiero w drugim tomie chyba zacznie się ta historia prawilna, to jest taki prolog. Więc no, myślę, że będę czytać dalej tą mangę. I myślę, że mogę też polecić. Drugą i przedostatnią mangą, którą przeczytałam w listopadzie, jest trzeci tomik Acid Town. Kupiłam sobie wszystkie tomy na tej pseudo-promocji, bo już nie ma dostępnych chyba tych tomów do kupienia, albo już nie ma, kurde, JG chyba wycofało ze sprzedaży, nie wiem, nie orientuję się do końca. No to była trochę przecena, no to uznałam, że dobra, kupię sobie Acid Town, bo było okej. No i było okej, no. Ten tomik też był okej, nie było to nic super wow, nie jest to jakieś yaoi, które muszę mieć, ale no, wow. Jest o wiele ciekawsze niż jednotomówka, którą czytałam w październiku, czyli Starlight Words. Więc no. A te tomy nie są długie, dosłownie czytasz tą mangę i masz wow, to 20 minut minęło naprawdę szybko. Może nie 20, może 25, no. Także taka manga bardzo króciutka, w sensie króciutka, krótko się czyta te tomy wszystkie. Za każdym razem to jest po prostu pstryknięcie palcem i już tom skończony i idziesz po kolejny, albo po kolejną mangę, albo robisz coś innego, nie? Ostatnia manga, też yaoi, które mnie kupiło totalnie. Ja trzymałam rok tą mangę, ja w to nie wierzę. Ale kupiłam kolejne tomy już na Black Friday. Także Prawdziwa Bestia, tomik pierwszy. Mam tomik drugi, trzeci i czwarty. Także mam jeszcze co do czytania, nim przyjdą mi kolejne. Ale no, nie wiem, no. Kotetsuko Yamamoto, no, ona tworzy takie mangi idealnie dla mnie, jeżeli chodzi o yaoi. Także jeżeli czytaliście jej poprzednie tomy, poprzednie serie, no to polecam sprawdzić tą też. Choć w sumie nie wyróżnia się jakoś ona bardzo na tle wszystkich innych tomów. Ale jest tu właśnie ta bonusowa historia. I to jest takie dno. <laughs> W sensie ja nie wiem, ta historia mi się bardzo, bardzo nie podobała ze środka. Ze środka, no z końcówki tomu. Także no, to taki jeden minus z mojej strony.
O Jezus Maria. No i tutaj jeszcze dodatek do głównej historii. Ale no, jeżeli naprawdę, nie wiem, lubicie yaoi i Kotetsuko Yamamoto jest autorką, którą lubicie, no to polecam Prawdziwą Bestię. Pewnie jeżeli lubicie Kotetsuko Yamamoto, to już tam serię macie, pewnie na bieżąco i ją czytacie. Ale podobno to jest najgorzej sprzedająca się manga od Dango, a no, tak nie powinno być, no Prawdziwa Bestia jest bardzo git. Także no, podsumowując ten 4-minutowy filmik, przeczytałam te 3 tomy w listopadzie. Mamy 3 grudnia, mam nadzieję, że przeczytam więcej w tym miesiącu, bo jeszcze nic nie zaczęłam, ale ogrywam God of War i God of War to jest zło totalne, więc wszystkie wolne godziny spędzam na graniu na razie na PS-ie. Ale wrócę do szkoły, 6 grudnia wracam do szkoły po miesięcznej przerwie, więc pewnie zacznę znowu czytać mangi. I to by było na tyle. Do usłyszenia w kolejnym odcinku i cześć! Witam, tutaj szybka dogryweczka na grudniowy manga update. No bo tak jak powiedziałam w filmie <laughs> z moim powrocie, no to w filmie o moim powrocie, no to dogrywam tutaj szybko grudniowy manga update, przeczytałam 3 tomy. <laughs> Pierwsze dwa to jest Moriarty i mój read. Świetne, świetne to było, no ja bardzo lubię mangę. Chyba wolę bardziej niż anime. Tom drugi dużo się różni w sumie, tak mi się wydaje. No i w grudniu przeczytałam jeszcze trzeci tom Totally Captivated, który jest bardzo spoko, bardzo lubię tą mangę. Robię już reread, <laughs> robiłam już reread tego tomu dosłownie 2 dni temu, także no, mogę polecić. No i <laughs> jeżeli chodzi o grudzień, no to to jest wszystko, co przeczytałam. Wiem, wiem, ja już, mamy początek maja, już przeczytałam dużo więcej. Nie jest to dużo, no ale cóż. Tym oto sposobem kończymy nadrabianie zeszłego roku i wszystkiego, co przeczytałam. Także bardzo się cieszę. Zostały teraz już tylko unboxingi. A to sama przyjemność. Ja tam lubię oglądać unboxingi, więc no. Także no, widzimy się w kolejnym filmie na tym kanale. Zapraszam was do komentowania i lajkowania albo coś. Także no, do usłyszenia.